Szanowni Państwo, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, serdecznie witam w kolejnym odcinku naszego podcastu. Tym razem naszym gościem będzie pan Piotr Mikusek, prawnik, doktorant na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, analityk regulacyjny związany z branżą energetyczną. Naukowo, zawodowo interesuje się przede wszystkim europejskimi regulacjami obejmującymi rynek energetyczny. I to jest kluczowe, ponieważ tego będzie dotyczyła nasza rozmowa. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Arturze. Bardzo dziękuję za zaproszenie i miło mi gościć u Państwa.
Panie Piotrze, bardzo no, sektor energii jest teraz jednym z najciekawszych czy najdynamiczniejszych miejsc w przestrzeni gospodarczej. Wpływa tak naprawdę na całą gospodarkę, na życie zwykłych obywateli, niezależnie od tego, czy są przedsiębiorcami, czy jedynie konsumentami, pracownikami. Pojawia się pytanie, co ciągle tak naprawdę ponawia się, czemu ten prąd jest taki drogi, no a wiemy, że on i tak jest sztucznie zaniżony, że rynkowa cena tego prądu jest jeszcze wyższa. Jedną z elementów tej ceny, bo oczywiście jest ich bardzo wiele, przede wszystkim w Polsce dotyczy to naszego sektora energetycznego, tego, że elektrownie, bloki węglowe dominują, do tego te najnowsze, jak elektrownia w Jaworznie, znowu nie działa. Ta cena jest złożona, nie można tego upraszczać. Jednakże jednym z tych elementów są właśnie systemy E U E T S, tak się mówi. Czy, czym jest te tajemnicze E U E T S? Co oznacza te pięć liter? Czy mógłby Pan nam to wyjaśnić?
Tak, oczywiście. Często jak mówimy właśnie, to znaczy sytuację, którą mamy obecnie na rynku energii, możemy troszeczkę porównać do e, przeziębienia i zatkanego nosa. Jeżeli jesteśmy zdrowi, to w ogóle nie myślimy, jak problematyczne jest to, że nie możemy oddychać e, przez nos, jeżeli jest zatkany. Tak samo jest troszeczkę z energetyką. Póki te ceny energii są na takim poziomie, który jest dla nas akceptowalny, czyli nie wyróżniają się w żaden sposób, nie wpływają w znaczny sposób na ceny wszystkich produktów, a jak wiadomo, energia wpływa na ceny każdego produktu, bo do zdecydowanej większości produktów, o ile nie wszystkich w nowoczesnej gospodarce, jest po prostu potrzebna ta energia, żeby można było ją, żeby można było produkować dany przedmiot, czy tam świadczyć daną usługę. To w takim wypadku, kiedy zaczynają rosnąć te ceny, wszyscy zauważają, jak istotna jest ta kwestia energetyki. Jeżeli chodzi o system handlu uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych, bo tak można rozwijać właśnie ten skrót E U E T S, to jest to mechanizm, który powstał w dwa tysiące piątym roku. Jego założenia są banalnie proste. Bardzo często mówi się o tym, o jakimś bardzo magicznym urządzeniu, o jakimś magicznym systemie, który nie wiadomo jak działa, chociaż w założeniach on jest bardzo podstawowy. Oczywiście w szczegółach on jest rozbudowywany i to komplikuje całą sprawę, ale jeżeli chodzi o sam prosty obraz tego mechanizmu, to działa to mniej więcej w taki sposób.
Że mamy pewne sektory gospodarki, które są objęte tym systemem. To jest w zależności od tego, w jakim państwie, ale to jest mniej więcej czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czasami podskakuje do więcej, wszystkich emisji, jakie są emitowane w całej Unii Europejskiej. I te sektory, które są objęte, muszą za każdą wyemitowaną tonę dwutlenku węgla czy innego gazu cieplarnianego, bo to też nie obejmuje wszystkich gazów cieplarnianych, to obejmuje głównie dwutlenek węgla i także inne wskazane w załączniku do właśnie dyrektywy E U E T S gazy cieplarniane. Każdy wytwórca musi właśnie za wyemitowaną jedną tonę takich gazów cieplarnianych zakupić odpowiednie uprawnienie, czyli właśnie to uprawnienie do emisji, a następnie je umorzyć. Można było zadać pytanie, po co? To zawsze jest podstawowe pytanie, po co? A właśnie chodzi o to, żeby wraz z te podmioty, które są emisyjne i wraz ze wzrostem emisji musiały one płacić więcej pieniędzy. Co ma to na celu? To ma na celu oczywiście zachęcić tych wszystkich emitentów do przechodzenia na źródła mniej emisyjne albo zeroemisyjne, bo w takim wypadku, jeżeli nie będą emitować tych gazów cieplarnianych, nie muszą zakupić uprawnień do emisji, czyli im środki zostaną w budżecie, a więc mogą je przeznaczyć na coś innego. Zatem jest to taki mechanizm presji cenowej wywieranej na wytwórców, którzy emitują gazy cieplarniane do atmosfery. Oczywiście nie wszystkie, jak zaznaczyłem. To w takim bardzo dużym skrócie.
Jasne, wydaje mi się, że rozumiem. I od razu pojawia się kolejne pytanie. Jakie sektory są objęte tym systemem?
Sektory, które są objęte tym systemem, to nie są wszystkie, to są tak zwane sektory E T S, w odróżnieniu od sektorów non-E T S, czyli tych sektorów, które właśnie są poza emisjami, poza obowiązkiem zakupu emisji do uprawnień do emisji gazów cieplarnianych. Przy czym to też nie oznacza, że te, które są poza E U E T S-em, one nie muszą obniżać emisji. One też muszą obniżać emisje, tylko że ten cel nie jest tak stricte związany z uprawnieniami, tylko on jest bardziej nastawiony na poszczególne państwa członkowskie i tutaj państwa członkowskie mają pewną swobodę w kreowaniu mechanizmów, które mają doprowadzić do obniżenia emisji w tych sektorach non-E T S. Natomiast jeżeli myślimy sobie o sektorze E T S, no to można podzielić tak naprawdę ten sektor. Jest on w załączniku pierwszym do dyrektywy dwa tysiące trzy osiemdziesiąt siedem na, łamane na W E zaznaczone, jakie to są sektory, ale jest to głównie wytwarzanie energii, to po pierwsze energii elektrycznej, to w głównej mierze, jak sobie często właśnie myślimy, to myślimy o tych elektrowniach, które są w tym sektorze E T S, więc to jest to pierwsze, co nam przychodzi do głowy, ale nie tylko. Także duży przemysł energochłonny, czyli huty, sektor chemiczny, sektor budowlany, w tym rozumieniu, jeżeli mówimy o produkcji materiałów budowlanych, a nie o stawianiu nieruchomości, one są objęte tym systemem. Czyli jest to głównie duże gałęzie ciężkiego przemysłu.
Dobrze, ale czemu w takim razie ma służyć ten system? Nie chodzi mi w szczególe, tylko na poziomie strategicznym. Po co on powstał?
No, na poziomie strategicznym system ten jest jednym z podstawowych narzędzi, które mają służyć transformacji energetycznej Unii Europejskiej. Zgodnie z porozumieniami paryskimi, wszystkie państwa, które są członkami porozumienia paryskiego, czyli zdecydowana większość państw na świecie, w tym także Unia Europejska, są obowiązane do obniżenia swoich emisji. W celu obniżenia swoich emisji Unia Europejska, można powiedzieć, przyjęła kilka głównych takich elementów, narzędzi, które mają dążyć do właśnie obniżenia tych emisji. Pierwszym z nich i chyba w mojej ocenie najważniejszym jest właśnie system handlu uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych, który nakłada na emitentów gazów cieplarnianych obowiązek właśnie zakupu tych uprawnień, a następnie ich umarzania, czyli jest to taki obowiązek o charakterze, powiedzmy sobie, quasi obciążającym, czyli proste, zgodnie z prostą zasadą, która nawet Komisja Europejska używa takiego określenia, emitujący płaci. Drugi z tych mechanizmów jest to obowiązek zwiększenia e, udziału odnawialnych źródeł energii w systemie energetycznym poszczególnych państw, a trzeci element to jest poprawa efektywności energetycznej. To są takie, można powiedzieć, trzy główne filary tej transformacji energetycznej Unii Europejskiej. Nie są one oczywiście jedyne, bo jest jeszcze sporo innych aktów, które się z tym wiążą, chociażby rozwijanie elektromobilności, co też się oczywiście łączy z obniżką emisji, kwestie związane z opodatkowaniem energii, żeby promować energię właśnie czystszą. Więc jest dużo tych elementów, ale jakby tak sprowadzać do absolutnych fundamentów, to będą właśnie te trzy elementy, czyli obniżenie emisji, zwiększenie udziału odnawialnych źródeł energii, poprawa efektywności energetycznej. System handlu uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych właśnie jest podstawowym tym filarem służącym do tego, aby zachęcać poszczególnych emitentów do przechodzenia na źródło niskoemi-, na źródła niskoemisyjne, bo w pewnych sektorach, to też trzeba zaznaczyć, nie ma obecnie konkurencyjnych technologii zeroemisyjnych. One są obecnie dostępne. Są to tak zwane sektory trudne do dekarbonizacji. Tu najczęściej się podaje sektor aluminiowy czy sektor hutniczy. Albo, jeżeli jest to możliwe, to do przechodzenia właśnie na źródła zeroemisyjne, czyli po prostu odnawialne źródła energii.
Okej, czyli z tego, co zrozumiałem, najważniejszymi celami, które chcemy osiągnąć jako Unia Europejska, jako Europejczycy za pomocą, za pomocą tego systemu, jest zazielenienie naszej energetyki, a w konsekwencji zmniejszenie emisji wpływających na globalne ocieplenie, na zmiany klimatu, plus efektywność energetyczna, czyli oszczędzanie energii, czyli tak naprawdę abyśmy mniej, no, mniej energii zużywali niepotrzebnie, aby były jak najmniejsze straty, tak?
Dokładnie tak. I tutaj dokładając pewną cegiełkę do tego, co już zostało powiedziane, właśnie system E T S troszeczkę trzeba traktować jako taką budowę. Najpierw sobie wylewamy fundamenty, to jest to wszystko, o czym powiedziałem dotychczas. Teraz trzeba sobie dokładać już pewne elementy, które będą takimi naszymi ścianami i ten system zacznie nabierać bardziej kształtu. Bo w jaki, w jaki jest podstawowy mechanizm jego działania? Podstawowy mechanizm jego działania polega na tym, że cały ten system jest podzielony na pewne fazy.
Obecnie jesteśmy w tak zwanej czwartej fazie, która trwa od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i ma potrwać do, dwa tysiące, do końca dwa tysiące trzydziestego roku. I w każdej z tych faz e, mamy przydzielane uprawnienia do emisji. One dzielą się na bezpłatne i aukcyjne. E, o tym może jeszcze będzie za chwilę sobie powiemy, ale żeby na razie nie komplikować. Jeżeli mamy pewną pulę tych uprawnień, które są przyznawane na poziomie całej Unii Europejskiej, to co roku liczba tych uprawnień jest zmniejszana o pewien współczynnik redukcyjny, liniowy współczynnik redukcyjny. On obecnie wynosi cztery przecinek dwa procent. I ten e, współczynnik redukcyjny powoduje, że e, co roku ta pula jest zmniejszana o odpowiednią liczbę uprawnień. Tym samym liczba tych uprawnień na rynku jest mniejsza, a tym samym ze względu na zmniejszenie podaży, a popyt pozostaje, no to zależy oczywiście od tego, jak się instalacje, które są w tym systemie, bo mogą być zamykane jedne, jedne są otwierane, ale co do zasady mechanizm jest taki, że ten popyt powinien wzrastać, a liczba uprawnień spadać. Tym samym cena uprawnienia na rynku, które są sprzedawane na rynkach, te pierwotne sprzedaże następują na rynkach giełdowych Unii Europejskiej, głównie na giełdzie niemieckiej, ale także na gieł, gieł, polska giełda też sprzedaje uprawnienia, powoduje, że wraz ze zniżką liczby tych uprawnień wzrast, i wzrastającym popycie ich cena rośnie. Tym samym rośnie opłacalność przechodzenia właśnie na te źródła zeroemisyjne i niskoemisyjne.
Okej. To czy mógłbyś rozwinąć jeszcze samo to, w jaki sposób działa ten system aukcyjny?
Tak, oczywiście. Jeżeli chodzi o system aukcyjny, to wszystkie państwa członkowskie mają przydzieloną pewną pulę uprawnień na poszczególne fazy. Ta liczba uprawnień bierze się z tego, jak wyglądały historyczne emisje w tych państwach. Czyli te państwa,
W latach dziewięćdziesiątych, tak? W latach dziewięćdziesiątych.
e, tak, to jest głównie lata dziewięćdziesiąte, e, początek lat dwa tysiące. Tak to mniej więcej wygląda. Jak była, jak wyglądały emisje w tych, no to jest oczywiście są powiązane, jak historycznie wyglądały emisje. Dlaczego to jest powiązane z historycznymi emisjami? Żeby odzwierciedlić siłę przemysłu poszczególnych państw. Jest oczywistością, że przemysł niemiecki takiej potrzebuje większej liczby uprawnień niż, nie wiem, przemysł węgierski, choćby ze względu na skalę swojej działalności. I wraz z określeniem takich pul, dla których są przydzielane te uprawnienia dla poszczególnych państw członkowskich, one są rozdzielone pomiędzy poszczególne państwa i te, które uprawnienia, które są rozdzielone pomiędzy poszczególne państwa, jeszcze na poziomie państw dzielone są właśnie na system aukcyjny i system bezpłatnych uprawnień. Bezpłatne uprawnienia są przyznawane właśnie przemysłowi, który i one mają na celu zminimalizować e, zminimalizować szok, który by powstawał, jeżeli byśmy nagle olbrzymim zakładom przemysłowym nakazali kupić całą liczbę, liczbę uprawnień odpowiadającą emisjom w tym zakładzie. To byłoby ciężar nie do udźwignięcia. Dlaczego? Dlatego też bezpłatne uprawnienia były przydzielane w celu minimalizacji tego e, szoku. Bo co wywołało ten szok? Szok ten mógłby wywołać tak zwaną ucieczkę emisji, czyli sytuację, w której pewne sektory mówią, OK, w Unii Europejskiej jest bardzo trudno nam produkować nasze produkty. Nie wiem, jeżeli mamy na przykład jakiś duży zakład produkcji, jakąś hutę, to ta huta by stwierdziła, skoro w Unii Europejskiej jest nam tak trudno produkować, e, prowadzić działalność, ze względu właśnie na system handlu uprawnieniami emisji gazów cieplarnianych, no to w takim razie przenieśmy się do kraju, gdzie nie ma tego systemu, nie wiem, do Egiptu, do, na Ukrainę. I w ten sposób to by powodowało, że ten efekt klimatyczny, który jest, od którego wyszliśmy, czyli od tego porozumienia paryskiego, czyli obniżanie emisji, nie byłby osiągnięty. Wręcz można byłoby powiedzieć, że to by zadziałało negatywnie, bo jeżeli taki przemysł jest w Europie, no to Europa ma bardzo dobrze rozwinięte regulacje dotyczące ochrony środowiska na tle innych państw e, świata. Jakby taki przemysł się przeniósł do kraju, gdzie nie są tak dobrze rozwinięte te regulacje i nie ma tego systemu, to mógłby obniżyć swoje standardy emisyjne i produkować tam taniej, ale też więcej emitując, a tym samym w rozliczeniu globalnym ten ślad środowiskowy byłby zdecydowanie większy. Więc bezpłatne uprawnienia są właśnie elementem chroniącym przemysł przed tą ucieczką.
Okej, słyszałem, że w, konte- że w kontekście właśnie tej, tej ucieczki emisji za granice Unii Europejskiej, Unia Europejska, Bruksela, poza tymi, tą pulą, że tak powiem, darmowych uprawnień, bierze pod uwagę także wprowadzenie podatku węglowego, który byłby nakładany dobrom, które przekraczają granice. Czy mógłbyś wyjaśnić, w jaki sposób ma ten podatek działać, jak ma być sprawdzany stan ilości emisji węglowych bądź innych, które zostały wypuszczone w eter przy okazji produkcji, tworzenia danego produktu, danych trampek bądź mikroprocesorów?
Tak, znaczy tu jest kwestia tego, że jak sobie pomyślimy właśnie o tym podatku tak zwanym węglowym, to jest Carbon Border Adjustment Mechanism, to jest de facto nie podatek, tylko element, który miałby wyrównywać szanse pomiędzy przemysłem europejskim, który jest objęty właśnie tymi emisjami i obowiązkiem uiszczania, umarzania uprawnień do emisji, z przemysłami państw trzecich, gdzie tego obowiązku nie ma. Czyli wychodzimy, porównujemy sobie na przykład, że mamy jakiś produkt, który jest produkowany w Europie i on kosztuje X. Natomiast wyprodukowanie tego produktu samego w państwie trzecim jakimś jest zdecydowanie tańsze. Załóżmy sobie na przykład zero przecinek siedem x, właśnie z tego względu, że nie ma tych obciążeń.
e, związanych z obowiązkiem utrzymywania polityki klimatycznej. W takim razie też te produkty z państw trzecich zwykle są bardziej emisyjne od produktów unijnych. Czyli że jeżeli sobie mamy jakiś produkt, na przykład, nie wiem, tona stali, to ta tona stali z państwa trzeciego, żeby ją wyprodukować, musimy więcej wyemitować gazów cieplarnianych do atmosfery niż ta sama tona stali, którą produkujemy w Unii Europejskiej. Żeby wyrównać to, Komisja Europejska zaproponowała właśnie tak zwany C B A M, czyli ten podatek węglowy. No i tu dochodzimy do pewnego problemu, który się pojawia z C B A M-em, który jest na poziomie pewnej idei, jak on był przedstawiany, a jak wygląda obecnie. Ponieważ na poziomie pewnej idei trudno się nie zgodzić z tym, że jeżeli nakładamy, jeżeli są jakieś produkty, które są bardziej emisyjne, przybywają one na rynek europejski i konkurują ceną z produktami europejskimi, nie dlatego, że są lepsze jakościowo, tylko zostały po prostu taniej wyprodukowane w bardziej brudny sposób, czyli więcej emitując, no to nie powinniśmy promować takich produktów. Powinniśmy jednak promować te produkty, które są zrównoważone i które nie przyczyniają się do wzrostu średniej temperatury na świecie. Czyli ten produkt powinien uiścić pewną opłatę, która by wyrównała różnicę pomiędzy tym, co on zyska właśnie na to, że jest bardziej brudnym produktem, w porównaniu do tych czystszych produktów. I na tym poziomie trudno się nie zgodzić z potrzebą wprowadzenia takiego podatku. Problem się pojawia jednak już w konkretnych propozycjach, które są obecnie procedowane w ramach Fit for pięćdziesiąt pięć, bo proponowane, proponowane jest, aby sektory, które będą objęte C B A M-em, bo to też trzeba zaznaczyć, że to nie będzie dotyczyło wszystkich produktów, które są objęte E T S-em, tylko części. Sektory, które są objęte C B A M-em, e, będą, e, produkty prowadzone z państw trzecich będą musiały uiszczać specjalny podatek od tego, to jest specjalną opłatę, natomiast jest to powiązane z tym, że, krajo, że krajowym, unijnym producentom, którzy byliby tymi produktami, które są w C B A M-ie, byłyby zabierane bezpłatne uprawnienia. Co jest istotne, ponieważ to powoduje, że jeżeli zostanie przyjęta taka propozycja, teraz się wszystko rozgrywa pomiędzy różnymi propozycjami, tylko kiedy one zostaną zabrane do końca. W jednych propozycjach jest to dwa tysiące trzydziesty drugi rok, w innych dwa tysiące trzydziesty szósty, więc tylko kwestia tego. Ale może się okazać ostatecznie, że w przypadku przemysłu europejskiego wprowadzenie podatku węglowego wbrew pozorom odbije się negatywnie na jego rentowności, ponieważ zostaną zabrane bezpłatne uprawnienia, czyli ten przemysł będzie musiał zakupować te bezpłatne uprawnienia, które wcześniej otrzymał jako bezpłatne, jako na systemie aukcyjnym, a tym samym jego konkurencyjność będzie dalej spadać. Więc tu jest problem w szczegółach, jak zwykle, diabeł tkwi w szczegółach. Natomiast to też warto zaznaczyć, że C B A M ma mieć taki charakter, że ma on na celu promować tworzenie handlu uprawnieniami do emisji także w innych państwach, bo wbrew pozorom tego, co można usłyszeć z głosu niektórych, nie wiem, polityków, dziennikarzy, system handlu uprawnieniami do emisji nie jest tylko systemem unijnym. Obecnie największym systemem jest system chiński.
Występuje on także chociażby w Kanadzie, w niektórych stanach, w niektórych stanach Stanów Zjednoczonych, w Kazachstanie występuje, więc to nie są, to nie jest jedynie wymysł europejski. A o tym, że ten system się rozwija, można chociażby wskazać, że w ostatnim czasie system szwajcarski właśnie został zintegrowany systemem handlu uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych unijnym. Więc to tak pokrótce bardzo.
Tak, to jest bardzo ciekawe, bo wydaje nam się te, też pewnie z uwagi na nasz europocentryzm, że ten system emisji został powołany przez nas, sama nazwa E U E T S. Jednak okazuje się, że pierwsze systemy emisji powstawały w czasach prezydentury Reagana właśnie w Stanach Zjednoczonych i one wtedy pomagały pokonać, co prawda nie emisję węglową, która działa długoterminowo na klimat i jest w pewien sposób nienamacalna, tylko te namacalne bezpośrednie, przede wszystkim siarczany czy inne fosforany, które w reakcji doprowadzały do kwaśnych deszczów i, i do bardzo znacznej degradacji, punktowej degradacji środowiska. I wtedy te systemy się sprawdziły, są trochę bardziej urynkowione niż takie systemy typowo, typowo państwowe, że ustawą znosimy węgiel, więc wydaje się, że naprawdę może w nich coś być.
Dokładnie tak.
Jeszcze to taka ciekawa uwaga z mojej strony. Mam wrażenie, że my możemy jako Unia Europejska, jako Bruksela pozwolić sobie na stworzenie już nie tylko tego systemu, ale także tej opłaty granicznej, którą nam opisywałeś, ponieważ jesteśmy jednym z największych, jeżeli nie największym, nie wiem jak wyglądamy w porównaniu do Stanów Zjednoczonych, ale jednym z największych konsumentów. <laughs> I z uwagi na to, że cały świat produkuje to, co my następnie konsumujemy, to naszymi wyborami konsumenckimi w skali całej Unii Europejskiej możemy narzucić pewne normy. To jest o tyle ciekawe, że w sytuacji, kiedy Azja Wschodnia czy Azja Południowa-Wschodnia staje się coraz bardziej, no, po prostu bogatsza i tam zaczynają więcej konsumować, to może się okazać, że nasze starania, starania nie okażą się wcale tak, tak efektywne w skali globalnej. No ale myślę, że to jest melodia przyszłości, a pojawia się jeszcze jedno pytanie, które jest niesamowicie kontrowersyjne w opinii publicznej, chociaż w mojej opinii niekoniecznie, czyli na co Polska wydała te środki pozyskane z handlu emisjami, no bo przecież te wszystkie opłaty, które są składane przez przedsiębiorców, nie, nie idą do Brukseli bezpośrednio, tylko lądują gdzieś w Warszawie i co się z nimi dzieje.
Tak, dokładnie tak. Jak tutaj, panie Arturze, pan wspomniał, opłaty, które uiszczane są przez poszczególnych przedsiębiorców, i czyli w momencie, kiedy umarzają, kupują to, to te środki nie idą do Unii Europejskiej, chociaż w obecnych propozycjach jest, żeby dwadzieścia pięć procent tych środków szło do Unii Europejskiej i stanowiło środki własne Unii Europejskiej, ale to jest na razie w propozycjach pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć, tego jeszcze nie ma. One idą do poszczególnych państw członkowskich. Państwa członkowskie, w zależności od tej puli, którą uzyskały i które sprzedały te uprawnienia, Czyli wiadomo, najwięksi emitenci zyskują na tym najwięcej, no bo najwięcej tam podmiotów kupuje te uprawnienia. Te środki powinny iść co do zasady transformacji energetyczną. Obecnie regulacje unijne, czyli właśnie dyrektywa dwa tysiące trzy osiemdziesiąt siedem łamane na W E, przewiduje, że i tu dochodzimy do tego elementu, w którym powstaje spór, o którym Pan wspomniał. Ponieważ tu jest przewidziane, że pięćdziesiąt procent z tych środków powinno pójść na cele, które są wskazane w E T S-ie, w E U E T S. I to są cele takie stricte związane właśnie z transformacją energetyczną, ewentualnie łagodzeniem skutków społecznych tej transformacji. Tylko że kiedy mówimy o tych pięćdziesięciu procentach, to tam jest jedno słowo kluczowe, które się pojawia, czyli ekwiwalent. To oznacza, że jeżeli sobie sprzedamy, załóżmy sobie, że mamy X tych uprawnień i otrzymaliśmy środki, środki z tych uprawnień z ich sprzedaży X. Czyli co do zasady zero i pół X tego powinno pójść właśnie na te cele, które są wskazane w Unii Europejskiej. Ale wprowadzenie kwestii ekwiwalentności powoduje, że państwa członkowskie mogą sobie zaliczyć na poczet właśnie tego zero i pół X te środki, które i tak by poszły na działania związane właśnie z ochroną środowiska, działania związane z klimatem, a niekoniecznie pochodzą ze sprzedaży tych uprawnień. Czyli to oznacza, moglibyśmy sobie tak powiedzieć, że w obecnej sytuacji te pieniądze, które są z handlu uprawnieniami do emisji, a one są znaczne, bo do dwa tysiące trzydziestego roku to jest ponad sześćdziesiąt miliardów złotych, w tym momencie wpływają do budżetu i się rozpływają. Rozpływają się w tym budżecie, ale dopóki państwo przeznacza na te cele wskazane w E T S-ie ekwiwalentne połowę tych środków, niezależnie czy to pochodzi ze sprzedaży tych uprawnień, czy z jakichś innych środków, które są pozyskiwane, które państwo jakby musiało, to wszystko się zgadza. Natomiast teraz pojawiają się w pakiecie Fit for pięćdziesiąt pięć propozycje, żeby a po pierwsze podnieść te pięćdziesiąt procent, nawet pojawiają się propozycje w Parlamencie Europejskim, żeby to było sto procent tych środków, żeby likwidować ekwiwalentność, czyli te środki staną się środkami oznaczonymi. Kiedy ktoś kupi to bezpłatne uprawnienie, to te pieniądze nie powinny rozpłynąć się w budżecie, tylko trafić na odpowiednie, powiedzmy sobie, subkonto, które później będzie, będzie wygospodarowywane środki na poszczególne cele tam wskazane, na przykład, nie wiem, na działania programowe N F O S U. Więc tu jest kwestia kontrowersyjna i można zadać pytanie, na co poszły. No właśnie, to co te wszystkie działania, które widzimy chociażby systemem wsparcia odnawialnych źródeł energii, Mój Prąd, kwestie wymiany pieców węglowych, różne programy dotyczące, nie wiem, budowy biogazowni. To są właśnie te środki, które my możemy sobie rozliczać jako środki, które idą z bezpłatnych, z tych uprawnień aukcyjnych. Także trudno jest odpowiedzieć, jakbyśmy próbowali konkretnie wskazywać, na co idą poszczególne elementy, to trzeba po prostu zbadać te wszystkie środki, które idą na polską politykę klimatyczną, ale właśnie trzeba mieć zawsze na uwadze, że to niekoniecznie muszą być bezpośrednio środki pochodzące ze sprzedaży uprawnień, ale to także mogą być inne środki, które nawet jeżeli byśmy w ogóle nie mieli systemu E U E T S, by się tam znalazły.
Jasne, dziękuję. Wydaje mi się, że wszystko jest zrozumiałe, w związku z czym dziękujemy panu za dzisiejszy udział w naszym podcaście, w naszym filmie, filmiku i mamy nadzieję, że spotkamy się jeszcze za niedługo.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Mam nadzieję, że mi się udało, chociaż w takim telegraficznym skrócie, przedstawić, jak wygląda system E U E T S. Mam świadomość, że to, i mówiąc wiele opisujących mechanizmów, są to duże uproszczenia, ale jestem przekonany, że takie uproszczenia i w ogóle mówienie o tym i przekazywanie tej wiedzy też jest potrzebne, abyśmy właśnie trudniej ulegali tej demagogii, która się czasami pojawia w przestrzeni publicznej i która powoduje, że albo demonizujemy ten system, albo, powod-, albo uważamy go za lek na całe zło. Bo ten system ani nie jest demoniczny, ale też nie jest idealny, jaki mógłby tylko istnieć na świecie. Także dziękuję serdecznie za zaproszenie, mam nadzieję, że do zobaczenia.
Naszym gościem był Piotr Mikusek. Dziękuję.